Dzień dobry, Artur Maćkowiak, jestem mieszkańcem Pogórza.
Od ilu lat?
Od 20.
A gdzie pan mieszkał?
Przepraszam,
Jeszcze raz.
przepraszam. Panie Strzelec, jeśli chce pan prowadzić albo lubi pan zabawę w policjanta, to bardzo proszę, ale nie tu na sesji.
W ubiegłym roku. No tak, ale to tak wyjaśnijmy.
Bardzo, bardzo proszę, aby zachował pan standard kultury, który wczoraj panu towarzyszył.
Nie ma najmniejszego problemu.
Myślę, że to dla wszystkich, dla nas będzie bardzo wartościowe. I bardzo proszę, żeby pan nie przerywał.
Kultura nie jest trudna.
Przepraszam bardzo. Panie Strzelec, czy ja mogę pana poprosić o spokój?
Panie Przewodniczący, to nie ma najmniejszego problemu. Panie Antoni, od 20 lat mieszkam w Pogórzu, a od 96 roku mieszkałem również w Mostach na ulicy Jarzębinowej. Pani Wójt, Wysoka Rado, drodzy mieszkańcy. Wiele mógłbym mówić o złych decyzjach Pani Wójt względem szkół, dzieci, rodziców czy mieszkańców. Jednak to wszystko zostało już w dniu wczorajszym powiedziane. Od ponad roku żyjemy w permanentnym konflikcie, w którym wy, drodzy Państwo, Pani Wójt, wy, Wysoka Rado, jesteście głównymi bohaterami, a cierpimy my, dzieci, rodzice, nauczyciele, mieszkańcy. Ze względu na brak decyzji istnieje również ogromne ryzyko trzyzmianowości w szkołach w Dębogórzu i w Kosakowie już od przyszłego roku, od września 2026 roku. Albo zabraknie miejsca dla trzylatków w naszej gminie. Z jednej strony pani wójt pragnie współpracy ze spółką z ograniczoną odpowiedzialnością Pozytywnej Inicjatywy Edukacja, a z drugiej strony zrezygnowała ze współpracy z lokalnymi przedszkolami niepublicznymi. Drodzy Państwo, Wysoka Rado, Pani Wójt, blokujecie się nawzajem. Zamiast szukać porozumienia, wybieracie konfrontację. Pani Wójt, Pani gra na czas, a w kontekście referendum gra na nieważność jest równoznaczna z utrzymaniem tego obecnego chaosu. Pani Wójt, teraz mam jedno pytanie, ale proszę o odpowiedź tak lub nie. Czy czuje się Pani odpowiedzialna za gminę i za urząd?
Wypowiem się, jak otrzymam głos, dobrze?
Rozumiem, domyślam się, że jest Pani i czuje się Pani odpowiedzialna. W takim razie mam jedną prośbę do Pani, żeby zachęciła Pani mieszkańców do udziału w ewentualnym przyszłym referendum i zakończeniu obecnego impasu. Bo tylko takie działanie doprowadzi do zakończenia tego, co tutaj się dzieje w tej chwili od ponad roku na tej sali plenarnej. Chyba że ów impas i ciągłe to wina Rady jest Pani wygodne. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Momencik, momencik. Szanowni Państwo, bardzo proszę, Pani Wójt.
Był wyłączony.
Bardzo dziękuję za wypowiedź pana Artura Maćkowiaka, który od długiego czasu, bo pamiętam, jak razem byliśmy tutaj na komisjach jeszcze, kiedy byłam aktywistką społeczną w poprzedniej kadencji, byliśmy ze sobą, współpracowaliśmy, całkowicie zgadzałam się z tezami, które pan prezentuje i dzisiaj też się zgadzam z pana tezami. Tak, powiedział pan, że istnieje ryzyko trójzmianowości w szkołach podstawowych w Dębogórzu i w Kosakowie. Widzimy to namacalnie. Byłam w tych placówkach, widziałam, jak to wygląda. Natomiast poszukuję również rozwiązań i te rozwiązania są wdrażane. Tak jak pan wie, została zakończona budowa skrzydła modułowego w Pogórzu. Zostało zbudowane, dokończona budowa przedszkola publicznego przy ulicy Kościuszki w Pogórzu. Zostały wydzielone 3 dodatkowe sale lekcyjne w szkole podstawowej w Dębogórzu. Zostało utrzymane również przedszkole w Kazimierzu, które miało być zamknięte, a także pewnie pan wie, albo może dotarła do pana informacja, że ogólnie szkoła podstawowa w Dębogórzu miała być wygaszona.
I w którym roku za pana Klapy?
Miała być wygaszona
Momencik, momencik.
pod koniec zeszłej kadencji. Znaczy, ja wiem, panie Arturze, pan nie dowierza, ale tak było. Miała być wygaszona szkoła w Dębogórzu, jak również przedszkole w Kazimierzu.
Panie tego. I co ma to do tego, panie radny?
Przedszkole w Kazimierzu. Natomiast ta nowa kadencja właśnie to zmieniła.
Pani wójt też. Pani wójt też w mieszkała.
Szkoła w Dębogórzu się rozwija, otrzymała od razu wsparcie, żeby przygotować właśnie 3 sale lekcyjne na rok szkolny 2024-2025. Utrzymane zostały przedszkole w Kazimierzu i przekształcone z 5-godzinnego na 10-godzinne. Tak więc to pokazuje, że ten kierunek, który ja obrałam i który także obiecałam podczas kampanii wyborczej, realizuję. Aktualnie trwa kończenie już, jakby finalizowanie procedur, jeżeli chodzi o rozbudowę szkoły podstawowej w Kosakowie, czyli skrzydło, które ma zapewnić 18 sal lekcyjnych, nominalnie na 450 uczniów. Natomiast wiemy, że przyszły rok będzie bardzo trudny w Kosakowie. W związku z tym już prowadzimy w tej chwili, od samego początku roku szkolnego rozmowy z panią dyrektor, które są zaawansowane pod kątem rozwiązań praktycznych, co zrobimy, żeby wydzielić kolejne sale, aby dzieci miały jak najbardziej komfortowe warunki w tych parametrach, w tych uwarunkowaniach, które mamy. Natomiast jakby kluczem do całej sytuacji jest to, że no niestety Ja chcę zbudować szkołę przy ulicy Dorsza w Pogórzu, przy ulicy Wiejskiej, Wiejska Dorsza, na 600 uczniów, a także budynek dla zerówkowiczów. Jakby pan doskonale zna tą ideę, szkoda, że pan też o tym nie mówi w swoich wypowiedziach, ale szkoda, że pan o tym nie mówi, jakby o clou problemu.
Nie będzie. Dokładnie. Powiedziałem, właśnie to powiedziałem.
Ja chcę zbudować tą szkołę, ale od 29 maja 2025 ten projekt jest blokowany przez radnych.
Pani wójt, trzykrotnie wczoraj to słyszeliśmy.
I ja też to powiedziałem, pani wójt, właśnie.
Więc ja bym bardzo prosił do meritum albo odpowiedzieć na pytanie tutaj mieszkańca.
Rozumiem, ale przepraszam, to jest meritum. To jest meritum. Ja się odnoszę do meritum.
Ale ja dokładnie to samo.
Pani wójt, jeszcze raz powtórzę, trzykrotnie wczoraj słyszeliśmy tą wypowiedź.
Panie przewodniczący, a pan mi wczoraj przynajmniej trzykrotnie przerwał i nawet dłużej.
Nie ma potrzeby, żeby czwarty raz pani to powtarzała. Czy chcemy liczyć, ile razy pani mi przerwała? Pani wójt, ja bym bardzo...
Ja bym nie chciała, żeby pan mi przeszkadzał.
Pani Mirosławo, proszę opuścić rękę. Ja bym...
Ja bym bardzo prosiła, żeby pan mi nie przeszkadzał, bo pana przeszkadzanie i przerywanie mi głosu zaburza tą sesję.
Meritum, proszę.
Zaczyna pan od samego początku, od sesji.
Bardzo proszę, pani wójt, wczorajsze pani czterogodzinne wypowiedzi, podczas których także trzykrotnie pani wspominała o tej sprawie, myślę, że nie ma potrzeby, aby czwarty raz powtarzać.
Przepraszam bardzo.
Ja wiem, że Goebbels powtarzał, kłamstwo powtarzane wiele razy staje się prawdą. Niemniej jednak uważam, że nie ma potrzeby.
Proszę o zaprotokołowanie. Pan przewodniczący sugeruje, że kłamie, więc bardzo proszę o zaprotokołowanie.
Tak jest. Nic nie sugeruję, pani wójt, nic nie sugeruję.
Tak, ja rozumiem w ten sposób pana słowa i one są niedopuszczalne, żeby padały słowa tutaj ze strony, cytat ze strony nazisty, na zasadzie, że pan tutaj na tej sali posługuje się tego rodzaju paralelami.
Tak. Tak jest.
Niejakiego innego.
Bardzo proszę o zaprotokołowanie tego i bardzo proszę o nieprzerywanie mi.
Bardzo proszę. Pani wójt, w momencie, gdy ja poproszę o meritum.
Ja nie Przepraszam bardzo, ja nie wywołałam tematu.
Panie Przewodniczący, proszę o przerwę.
Pani wójt, poproszę o meritum.
Składam wniosek o przerwę formalną.
Przerwa. Pani, bardzo proszę o zabranie głosu.
Przepraszam, ja nie dokończyłam mojej wypowiedzi, panie przewodniczący.
Pozwoli pani, że mieszkaniec się wypowie i wtedy oddam pani głos, tak?
Przepraszam, ale ja nie dokończyłam mojej wypowiedzi. Pan przewodniczący zrobił przerwę.
Chciałbym oddać głos mieszkańcowi, pani wójt.
Panie Rysiu, wniosek formalny.
Bardzo proszę.
Ale ja nie dokończyłam mojej wypowiedzi.
Zgadza się pan, tak?
Tak, oczywiście, poczekam.
Proszę.
Tylko mam jedną prośbę, pani wójt, bo zadałem pytanie bezpośrednio do pani, dotychczas nie uzyskałem odpowiedzi.
Tak, jeżeli chodzi o kontynuację mojej wypowiedzi, która została przerwana przez przerwę zarządzoną przez pana przewodniczącego, jakby kluczem też do naprawienia problemu, a przynajmniej go złagodzenia przez bardzo, bardzo mocny sposób, jest budowa szkoły w Pogórzu przy ulicy Dorsza Wiejskiej. Problem polega na tym i myślę, że pan Panie Arturze, pan jako przewodniczący Rady Rodziców Szkoły Podstawowej w Pogórzu doskonale wie o tym, że od 29 maja 2025 roku ten projekt, jeżeli chodzi o budowę szkoły w Pogórzu, został zablokowany przez grupę radnych. Tutaj ci radni siedzą i zablokowali budowę szkoły. I wierzę w to, że pan w odpowiedni sposób także przekaże te informacje, albo już przekazał wszystkim rodzicom i dzieciom, jak wygląda sytuacja, ponieważ ta sytuacja negatywnie wpływa i na dzieci ze szkoły w Pogórzu, ale też na dzieci ze szkoły podstawowej w Kosakowie, ponieważ są to naczynia połączone, pan też o tym mówi bardzo często, więc to jest klucz, tak? Budowa szkoły na 600 uczniów i budynku zerówkowiczów na 100 dzieci. Jakby generalnie ten projekt to nie jest tak, że on został zablokowany właśnie w maju, bo pani wójt sobie wymyśliła, że chce budować tą szkołę w maju. Nie, my prowadzimy od drugiej połowy 2024 roku, my jako urząd prowadzimy rozmowy z Fundacją Pozytywnej Inicjatywy i równolegle z firmą architektoniczną, która docelowo miała projektować cały kompleks oświatowy przy ulicy Dorsza. Rozmawiamy, natomiast ten proces, który się toczy i to moje zobowiązanie, żeby wykonać ten projekt, został wstrzymany pod koniec maja. Stoimy w miejscu ponad 4 miesiące. A to jest klucz. Ja myślę, że też usłyszę Państwa stanowisko w tej sprawie jako Radę Rodziców i uzyskamy wsparcie jako urząd, abyśmy mogli w końcu zrealizować ten projekt. Od końca maja projekt uchwały jest w zamrażarce, tutaj właśnie w Radzie Gminy Kosakowo. Tak więc wierzę w to, że Pan również o tym będzie mówił. Natomiast jeżeli Pan mówi o zakończeniu współpracy z przedszkolami publicznymi, skądże znowu? Ja nie zakończyłam współpracy z przedszkolami publicznymi. Ta współpraca z przedszkolami publicznymi jest kontynuowana, była i w zeszłym roku, i w tym roku. Mamy regularne spotkania z dyrektorami placówek przedszkolnych publicznych, ustalamy różne rzeczy i pewne rzeczy, które od wielu lat nie mogły być zrealizowane, właśnie są realizowane. Natomiast to, że jako gmina Kosakowo posiadamy odpowiednią liczbę miejsc w przedszkolach, no to już jest jakby inna kwestia. Albo prawie posiadamy odpowiednią liczbę miejsc, bo niektóre dzieci rzeczywiście nie mogą skorzystać z miejsc w przedszkolach publicznych, czy to jest Pogórze, czy to jest Dębogórze, czy to jest Kazimierz, albo oddział zerówkowy właśnie w szkole podstawowej w Kosakowie. Są takie dzieci rzeczywiście. I jest ta współpraca, jest koordynacja, są rozmowy, są ustalenia i wyrażają też dyrektorowie placówek niepublicznych przedszkolnych no, swoje zadowolenie, bo też uczestniczę bardzo często w tych spotkaniach. Tak więc nie wiem, skąd taka teza, co ona oznacza, natomiast jest to kompletna nieprawda.
Pani wójt, dziękuję bardzo za odpowiedź ad vocem do mojej wypowiedzi. Jak powiedziałem, nie chciałem i dalej prawdopodobnie nie chcę wdawać się w dyskusję z panią, aczkolwiek dwie rzeczy tylko poprawię. Pozytywne inicjatywy miały wybudować szkołę na wrzesień 2027 roku. Sama pani powiedziała w swojej wypowiedzi, że tak zwana trzyzmianowość bądź Armagedon nastąpi we wrześniu 2026 roku. Co na ten rok? Nie odpowiedziała pani na moje pytanie zadane bezpośrednio do pani. Czy czuje się pani odpowiedzialna za tą gminę i za ten urząd? Wierzę, że tak. I powiem jeszcze raz. Pragnę, aby to pani tutaj wszem i wobec powiedziała i zachęciła wszystkich mieszkańców gminy, jeżeli czuje się pani odpowiedzialna faktycznie, do zagłosowania, do wzięcia udziału w ewentualnym referendum. Tylko w ten sposób możemy zakończyć ten impas. Jedno przedszkole zamknięte, trzy przekształcone. To chyba jest zupełnie inny obraz tego, co pani mówi o współpracy z przedszkolami niepublicznymi.
Bardzo proszę. Pozwolę, momencik, momencik, momencik. Pani wójt, krótko chce pani się ustosunkować?
Nie, nie,
No jaja już teraz.
Momencik, momencik, bardzo proszę, pan radny.
Ja byłam pierwsza. Panie Przewodniczący, ja
Wnioski formalne pierwsze.
Przepraszam, pan
wcześniej
Wniosek
radny.
podnosiłam rękę.
formalny ma pierwszeństwo. Jeżeli to jest wniosek formalny,
I pan nie dyskredytuje. Wniosek formalny.
tak.
Ja też mam.
Pan radny Ryszard Daraszewicz.
Co do wniosku formalnego, to zgłaszam wniosek o zakończenie dyskusji nad projektem tej uchwały. Dziękuję.
Szanowni Państwo, otwieram dyskusję nad wnioskiem formalnym w sprawie zakończenia dyskusji nad projektem uchwały w sprawie przeprowadzenia referendum w sprawie odwołania wójta gminy Kosakowo. Nie słyszę sprzeciwu. Bardzo proszę, jedna minuta pani radna.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Ja również zgłaszałam wniosek formalny. Taki, aby na tej sali, zgodnie z wczorajszym ustaleniem, nie było przerywania, tak jak w przypadku pani wójt się odmawia dalszej kontynuowania wypowiedzi pełnej. Wczoraj była dyskusja i ja uważam, przynajmniej ja tak zrozumiałam, że dziś będzie głosowanie. Bo na to się umawialiśmy. Był wniosek pana Szczuko o przeniesienie. Mogliśmy wczoraj zakończyć już tę sesję. Natomiast było nas 10 osób. Ja byłam bardzo zdziwiona. Zresztą mówiłam, że jest 10 osób do tego, aby można głosowanie odbyć.
Gdzie tu wniosek formalny? Pani radna, czy jest pani za tym wnioskiem?
Tylko jeszcze jedno. Proszę, panie przewodniczący, do pana bym miała taką prośbę, żeby pan nie komentował, a już nigdy nie chcę na tej sali usłyszeć porównywań czyichś wypowiedzi do tezy Goebbelsa.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, bardzo proszę.
Absolutnie dla mnie jest to nieakceptowalne i to jest poniżej poziomu jakiegokolwiek, w którym powinna się prezentować Rada.
Pan radny Adam Szczuka. Bardzo proszę.
Dziękuję.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ja, szanowni radni, bardzo bym prosił, aby być przeciwko temu wnioskowi.
Czy mamy form?
Dajmy się wypowiedzieć wszystkim mieszkańcom. Wczoraj część się wypowiedziała. Dzisiaj.
Piotr Gryszkiewicz, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja mam tutaj taką prośbę do pana radnego wnioskodawcy, żeby, bo widziałem, że tak naprawdę został nam jeden mieszkaniec, który chciał się jeszcze wypowiedzieć, pan Choroś, który się zgłaszał. Gdybyśmy mogli pomimo tej propozycji dać się wypowiedzieć mieszkańcowi, wtedy przejść jakby do głosowania, a tutaj...
Adam Kujawa.
Dziękuję, panie przewodniczący, szanowni radni, pani wójt, przybyli goście. Wysłuchując wczoraj wieczorem końcówki sesji, w której nie mogłem uczestniczyć, byłem bardzo zaskoczony treści słów, które państwo tutaj przytaczaliście. Oskarżenia w stosunku do pani wójt o niedopełnianie terminowości, o nieodpisywanie w terminie na pisma i różnego rodzaju.
Panie radny, rozmawiamy o wniosku o zamknięcie dyskusji.
Tak, oczywiście, wczoraj, panie przewodniczący, się nie miałem okazji wypowiadać. Dałem wszystkim kolegom radnym, więc bardzo bym prosił, żeby dzisiaj poświęcił mi pan 2 minuty i nie przerywał mi.
Nie, rozmawiamy na temat wniosku formalnego, czy zgadza się pan, czy nie zgadza nad zamknięciem dyskusji w sprawie projektu uchwały.
Panie przewodniczący, chciałbym panu powiedzieć, że w dalszym ciągu zabiera mi pan czas, który mi pan dał, więc bardzo proszę mi nie przerywać, tak?
Dajmy proszę pół minuty. Poproszę nad wnioskiem formalnym.
Nad wnioskiem formalnym chciałbym tylko powiedzieć, że państwo radni, liczę na to, że jeżeli przychylicie się do zorganizowania referendum, w którym wniosku i uchwały, którą przygotowaliście, po jego zakończeniu, odbyciu się w jednym czy w drugim kierunku, weźmiecie na siebie pełnoprawną odpowiedzialność, również finansową, bo uważam, że kierujecie oskarżenia niewłaściwe w stosunku do pewnych kwestii, w stosunku do pani wójt, a tak naprawdę część z państwa radnych również nie działa stosunkowo dobrze w kierunku do działania urzędu. Proponowałbym mniej chodzić, mniej przeszkadzać pracownikom, a na pewno pracownicy mieliby więcej czasu na odpisywanie na państwa wnioski i przygotowane uchwały.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie radny. Pan radny Andrzej Śliwiński, bardzo proszę.
Proszę mi nie przeszkadzać, panie radny, panie przewodniczący, bo robi pan to zawsze.
Pan radny Andrzej Śliwiński. Pan radny Andrzej Śliwiński.
Niewygodnych słów pan po prostu nie pozwala wykończyć, więc bardzo pana proszę, niech pan uszanuje również innych radnych.
Szanujemy czas. Poproszę o wyłączenie mikrofonu. Bardzo proszę pana radny Andrzej Śliwiński.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. W kwestii złożonego wniosku formalnego ja tylko zaznaczę, że wczoraj w czasie dyskusji nadal byli zgłoszeni Państwo radni do zajęcia głosu w dyskusji, między innymi w kolejności, jak dobrze pamiętam, radny Michał Gotowała, radny Adam Szczuko, następnie byłem ja w kolejce. Z racji, że było już późno, było zmęczenie i też nie wiedzieliśmy, jak długo to jeszcze potrwa, chcieliśmy dać głos mieszkańcom obecnym, którzy przez ponad 10 godzin tutaj na sali oczekiwali i z chęcią zabrania głosu. Grzecznościowo przychyliliśmy się do tego, aby najpierw oddać głos mieszkańcom, a następnie będziemy kontynuowali naszą dyskusję. I taka była umowa i w tym kierunku mieliśmy iść. Ja rozumiem, że radni, którzy już jakby te swoje statutowe dwukrotne zabieranie głosu, tak jak radna Mirosława Piotrowska, radny Piotr Gryszkiewicz, radny Marcin Buchna wykorzystali wczoraj, inni radni także chcieliby mieć tą szansę, żeby ten głos zabrać.
Panie radny, dziękuję.
Ja ze swojej strony tylko powiem, że mój głos, przychylę się za tym wnioskiem, ale swoje powiem w dalszych punktach, bo mamy dużo punktów i dlatego, żebyśmy nie siedzieli znowu do soboty.
Dziękuję bardzo. Dobrze. Dobrze. Czy ktoś z Państwa radnych? Czy ktoś z Państwa radnych w sprawie wniosku formalnego? Bardzo proszę, pan radny Michał Gotowała.
Dzień dobry, szanowni państwo. To tak jak wczoraj zaznaczałem, ja też nie powiem, że jestem przygotowany, bo dużo wyszło w trakcie rozmowy tematów, które jeszcze chciałbym poruszyć i to pewnie też mogłoby co najmniej godzinę zejść. Jednak no, patrząc na ten cyrk i na te kłamstwa tutaj ze strony pani wójt, zawsze ma odpowiedź i na wszystko, nawet na...
Bardzo
Tak, zapamiętam zaprotokołowanie.
proszę o zaprotokołowanie, że pan Gotowała twierdzi, że pani wójt kłamie. Bardzo proszę, a panie Gotowała, będę wyciągać tutaj stosowne konsekwencje prawne wobec pana.
Dobrze, proszę o kontynuowanie.
Tak, jest nagranie pani wójt, dlaczego nie odniosę się chociażby do dokumentu ze starostwa, gdzie przedstawiam dokument ze starostwa, a pani mówi co innego.
Panie radny, przepraszam, panie radny, ja bym bardzo prosił do wniosku. Nie ma sensu, żebyśmy dalej kontynuowali.
Dobrze. Jestem za przyjęciem tego wniosku, gdyż no, dalsza dyskusja chyba już nie ma sensu. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos w tym temacie? Pani Mirosławo, przepraszam, już zabierała Pani głos w sprawie wniosku formalnego.
Jeszcze dwa razy mogę zabrać.
Czy ktoś jeszcze z Państwa? Nie widzę. Pani wójt, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, wczoraj około godziny 19:40 został zgłoszony wniosek przez pana radnego Adama Szczuko, aby zrobić przerwę, aby każdy miał czas na zastanowienie się, jak zagłosować. Więc taka była intencja. Ci, którzy z radnych chcieli się wypowiedzieć i wypowiadali się nie jeden raz, podobnie jak mieszkańcy się wypowiedzieli. Intencją było to, zamykamy dyskusję, przechodzimy rano do głosowania, bowiem jakby intencją tak naprawdę było to, że nie było wczoraj dziewiątki, która była wnioskodawcami, była ósemka, ponieważ pan radny Krzysztof Toruńczak opuścił wczoraj salę w godzinach popołudniowych, I szanowni Państwo, szanowni mieszkańcy, to tylko o to chodziło. Natomiast dzisiaj mieliśmy przejść do głosowania, które tak naprawdę mogło wczoraj się około godziny 19:40 wydarzyć. Natomiast chcieliście poczekać na pana radnego Toruńczaka. Jest, więc miało nie być dyskusji, miało być od razu głosowanie.
Pani wójt, przepraszam, momencik, szanowni Państwo. Szanowni Państwo, panie radny, pozwoli pan, bo jeśli dam panu drugi głos, to będzie za chwilę, że pani Mirosława Piotrowska także będzie.
Dokładnie, dokładnie.
Panie radny, pozwoli pan.
Panie Przewodniczący, oczywiście, ale ja bym chciał sprostować tu i powiem to wprost kłamstwa, ponieważ pani wójt próbuje wmówić, jakie były moje
Dobrze, panie radny,
Proszę o
motywy.
zaprotokołujemy.
zaprotokołowanie słów pana Szczuka.
Tak.
Oczywiście, bo nie będzie pani mówić, jakie są moje motywacje, bo
Dziękuję.
Panie
ja je znam.
Tak, dobrze, szanowni Państwo.
radny, pozwólmy się wypowiedzieć mieszkańcowi i zakończmy to już, naprawdę, panie radny.
Dobrze, szanowni Państwo, informuję, co nastąpi.
Panie Przewodniczący, do głosowania.
Do głosowania.
Pozwólcie Państwo, pozwólcie Państwo.
Jest jeszcze mieszkaniec, panie radny.
Mogę? Dziękuję. Wszyscy z Państwa radni, którzy chcieli zabrać głos w tym temacie, już zabrali. Mamy tutaj mieszkańca, pana Krzysztofa Chorosia. Bardzo bym prosił, jeśli mógłby pan krótko opowiedzieć. Proszę? Minuta, tak jest.
Nie no, bez przesady.
Panu Krzysztofowi wystarczy minuta, prawda?
Tak. Szanowni Państwo, chciałem powiedzieć, że praktycznie ja uczestniczę już dość długo w tych różnego rodzaju posiedzeniach.
Ale wczoraj się...
Jestem tutaj seniorem, w sumie na tej sali najstarszym, ale kochani, bicie piany, bicie piany, bicie piany, a roboty zero. Brak porozumienia. Wiecie co? Ja w radach, ja jestem tutaj od jeszcze wójta Klapy, powiedzmy i tak dalej. To, co się dzieje w tej chwili, czas najwyższy, żeby podjąć określone działanie. Skończcie z biciem piany. I krótko, jeżeli wniosek, głosowanie, wszystko.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, zamykam dyskusję w sprawie wniosku formalnego dotyczącego zamknięcia dyskusji. Przechodzimy do głosowania nad wnioskiem formalnym w sprawie zakończenia dyskusji nad projektem uchwały w sprawie przeprowadzenia referendum w sprawie odwołania wójta gminy Kosakowo. Kto z Państwa radnych jest za zamknięciem dyskusji i przejściem do głosowania nad projektem uchwały? Szanowni Państwo, w głosowaniu brało udział 12 radnych, 11 z Państwa wypowiedziało się za zamknięciem dyskusji, jeden radny się wstrzymał.
Bo pan czeka.
Momencik. Przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie przeprowadzenia referendum w sprawie odwołania wójta gminy Kosakowo. I w tym miejscu bardzo proszę szanownych Państwa o zagłosowanie. Szanowni Państwo, w głosowaniu brało udział 12 radnych. 9 z Państwa wypowiedziało się za przyjęciem projektu uchwały. Troje z Państwa było przeciwnych. Ogłaszam 5 minut przerwy.
Już?
No.